Cześć, witajcie, z tej strony akros. Vindictus. Mm, nowy patch, ten duży wszedł, Rise się nazywał? Tak, Rise Revolution tutaj jest. Weszłem do gry, taki screen nas wita. Robię sobie nową postać, jest to ta Vella? Vella? Coś takiego, ta co bije mieczami na łańcuch, coś takiego. Cóż, jestem teraz w karczmie, można na niej wejść sobie spokojnie i nie można iść na górę, tylko można, można tutaj sobie pochodzić, można usiąść na łóżku nawet. Można? Można, tak. Więc cóż, fajnie. Możemy z niej wyjść. O. Eee. Dwa się gro już. Już prawie. Chwila, moment. Ja pierdolę. Ale sporo ludzi co dzisiaj. Dobra. Drzwi się oczywiście zamknęły, możemy sobie wrócić też. Bum, drzwi się otwierają i możemy wyjść, wyjść, wejść, wyjść. Ale jak się tu już nie można, na przykład tylko do karczmy jest takie wejście w środku, tam to już po prostu nas wysyła do środka. Tak jak było to wcześniej. Tak, mam dużo nowych skilli, chyba. Mam tu pokazane skill do sześćdziesiątego, nie wiem, czy to są nowe. Dużo aktywnych jest. Tylko że ja używam Twin Blades. Więc ja tutaj będę sobie szedł bardziej. Ile mam A P? O, mam trochę, więc można coś sobie wpakować. Nie wiem, jak ten skill da. Jak klikam tab, nic się nie dzieje, więc nie wiem, pod jakim wszystkim może to być. Nie mam pojęcia. Ale ten skill chcę ulepszyć, bo często go używam i to też jest fajne. On się zmniejszy, nie tylko damage zwiększy. Ok, no never mind. A jeszcze kliknę all. Mamy Strength, Strength Mastery, Intelligence Mastery. Lepszym Strengtha. Blokować właśnie tego, tego. Pamiętam, że tu miałem Armor Mastery, to już też mam widać. Rigid Defense Mastery Rank E. Defense, co to będzie w treningu też? Nie mam pojęcia. Tu jest Defense od osiemnastego, no to trudno. Wyciągnąć trochę A P. Weźmiemy sobie tę kapsułkę. Ile to jest? sto A P. Nice. Ile mam teraz? trzysta razy dałem A P. Tak, chyba ją. Cross Jack, nie wiem jak to działa. Dobra, zostawię na razie na późniejsze skille, bo myślę, że będą spoko. Mam też email. Sprawdź, bo pewnie sprzedane rzeczy parę lub wygasły, nie są sprzedane. O, fajnie. Hajsik się przyda, na skill oczywiście. No i dobra, posortujemy ekwipunek. Mam tu jakieś te rzeczy, które są nowe, mi się daje. Aspekt właśnie walka, tak jak w poprzednim odcinku, co zbliża się duży patch, czytałem, to nie chyba wszystko przeszło. Patrzcie, co w ogóle się dzieje, ja pierdzielę. Waiting for Royal Late. Ale tak, są teraz te dwa evenciki, co trzeba czekać, cztery minuty, a tutaj jeden czterdzieści. A, to trzeba, jak się wyjdzie, to ten. Jak się wyjdzie, to się restuje. Mm, tego nie widziałem.
Tutaj się nie restuje, ale tutaj się restuje, dobra. Więc trzeba uważać. Możemy sobie przejść do doków bez loading screena, co jest świetne. Strzałeczka nawet, I guess. I doki się nie zmieniły, ale tutaj się zmieniło. De- Depart for battle. Mamy, jak chcemy po prostu cisnąć fabułę, klikamy to. Mm, tak, i możemy sobie wybierać różne te questy. To, tak, to są questy. Ale dobra, na razie nie chcę. On. Stójmy to. E, I ta, całe te ruiny są zremasterowane i wyglądają inaczej, dlatego sobie zagram przynajmniej jedną mapkę tutaj. A tak, już to wybrane przecież. E, weźmy to. I nie wiem, jak to zbytnio wybierać, bo to się da. Pamiętam, zawsze grałem normalu i nie wiedziałem jak... Nie, nie, nie miałem zielonego... Blele, język. Nie miałem zielonego pojęcia, jak to zmienić. Testy, różne te regiony są oczywiście. Kolchin na razie. Create party, join party, solo, and depart immediately. Od razu się to to weźmy to sobie, solo. Tutaj mam tylko normal i nie mam zielonego pojęcia, jak zmienić to poziom trudności. Klikam, to nic się nie dzieje. No po prostu nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Tu możemy różne bonusy sobie dać, jak mamy to. Na początku chyba dostałem ten jeden z Afryką, nie pamiętam, co on dawał. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj można zobaczyć, co to dawało. Chyba, mi się wydaje. Dobra, depart. The boat is being prepared. Battle is being prepared. Okay, zobaczymy. Ruiny świetnie wyglądają, świetnie wyglądają. Mobki też zmienili trochę. Wyglądają lepiej. Ładowanie przeciążone w loadingu, normalka. Secondary weapon for completing dungeons. Please knock the enemies down. Chain hooks bind enemies and small bombs come. O! O, to ja to robię teraz. A, i teraz jest też zmiana w sprincie. Nie trzeba robić tak, żeby szybciej być, tylko teraz jak sprintujemy, to dostajemy coraz szybszy buff speeda. Trzy razy czy tam cztery to można maxa iść. Tego nie robiłem jeszcze, naprawdę tego nie robiłem. Cutscenki tej nie widziałem. Tam jest nowość. Nice, to wszystko teraz wygląda. Podpali to. Tak. Liny się spalą po bokach. No i co się stanie? A, nas te... O kurde, nice. O, ten czerwony zgret z młotem. Damn, jakie wejście. Okej. Widzicie? Gram na normalu. Nie wiem, jak grać na wyższym poziomie trudności. I kamera jakoś daleko. Kurde, co się stało? Ściąłem się postać. O kurde. Okej, przywaliłem trochę. Oj, jej, jej. Szybko atakuje. Jezu, nie mogę. Nie mogę po prostu prze... Nie mogę robić uników. To mnie to wkurza.
Konik, konik, konik. I teraz na przykład nie musimy klikać E, żeby podnieść ten item, tylko możemy po prostu przejść po nim. I mam go. Come on. Prawy zasięg mam. No i zajebiście. Czemu nie atakujesz mnie, gościu? Konik, konik. Bang, bitch. Wow, dostałem jeszcze. Fuck. Mam już ten ten? Co mi... O, tak, zapomniałem, że poty też zmienili, że jest teraz instant. I trzy sekundy cooldown. On się zaciął, czy co? Przykład trochę inne kombosy, na przykład jak jedynka, prawy, jeszcze raz prawy, to mam takie kręciołka. Uniki trochę. Jak dwa razy. Takie te. Jak widzicie, mam ten, ten, ta tarcza się ładuje. Niebieska. Zaraz wam pokażę, co to zrobi. Mam pod X-em taką umiejętność. Olej mnie, mnie. O, nie trafił mnie. Chcę do dwudziestu na max dać. To jest na razie siedemnaście, że, bo dwadzieścia to jest max. No dwadzieścia, halo? Dobra. Teraz wam pokażę. Kliknę X, użyję mi się skill, a na przykład wam C pokażę. Przewalamy go i możemy go klepać. Zaraz go puścimy też. Puść go, bo nie chcę go zabić. Eee, to masz trzy minuty cooldownu, posrane. Jedyneczka. Takie coś. I dobra. Walnie gościu, bo chcę, żeby się zatrzymał. X. Buffujemy się. Raz, dwa, trzy i możemy tak ciągle spamić tym teraz. Zajebiście. No tylko to jest easy mode, więc on ma mało życia strasznie. Był fajny screenshot tamten. Fuck yeah. Damn. No tak, są szybsze ogólnie. No i skończyło się już, więc... I ten ekran się teraz szybko wyświetla pięć sekund, wcześniej było pół minuty lub piętnaście sekund. Byłem pewien, jestem pewien. Znajdziemy coś tam? Teraz wazon właśnie schowany po lewo i prawo. Nie zawsze jest oczywiście, ale często jest. Podbreaker Tattoo. To powinno mi zaraz tu wyskoczyć. O właśnie, zebrałem to już. Nie będę na razie nic klikał na tym ekranie. Okej, dawajcie do mnie itemki. No okej. Save screenshot. Mogę to wejść? Nie. Return to town. Kurde. Teraz wszystko lepiej jest w Vindictusie. Jestem podjarany tym patchem. Szczególnie walka, a walka mi jakoś stała się lepsza. Takie nowe kombosy, skill. Nice. Sexy Croc. Okej. Skorzystajmy z tego.
No dobra. O, to odblokowane, dobra, to są questowe itemki, znaczy story, story, czyli popularne itemki. Mam tutaj dwa miecze, więc też powoli trochę tymi dwu... Kurde, dwa mieczami. Spoko. Trzymam na razie dzidy. O, jaką wyczyściłem już dzisiaj. Wczoraj. Na dzisiaj wyczyściłem. Wy... Co mi jest... Nie umiem mówić. Sorry for German. A? Współczuję Niemcom? No dobra, więc to był jakiś randomowy dungeon, więc sobie zróbmy teraz Story Progression Mode. No i od razu ciśniemy do przodu, bez zbędnego gadania. Zawaliście. Loading, loading, loading. Enkodowanie przeciążone, zmień ustawienia enkodowania. Tu trochę kombosami. Ej. Ej, zobaczmy jak to... Kurde, mol. Nice, też fajnie. To brakuje mi tego zasięgu, co jest na tym. Twin Blades. Tutaj tego nie ma. To jest szybsze. Ogłuszone jak cholera. O, chodź tu kurwa. Też pierdol. <laughs> O kurde, neck grabber. Overkill tysiąc pięćset. Ja pierdzielę. Ale go to zwaliło. Bang, bang, bitches. Mogę blokować parę skill na Twin Blades w takim razie. Nie na Twin Blades, tylko... Kurde. No nie, pamiętam. O kurde, to było ciekawe. Ciągle tego kombosa jednak robię. Nie mogę przestać. Mimo wszystko, zobaczymy. No i tak nie jest nowego do blokowania. Jakieś aktywki mam? Mam. Slash. Weźmy to na trójce. A, tutaj miałem go na Y. No nieważne. W takim razie na Y. Kurde. Miałem go używać. To muszę? Nie wiem, dobra, never mind, fuck this. I idziemy dalej po prostu. Później to się obczai. Muszę na Lynn sobie zobaczyć, jak tam się pozmieniało, może jakieś nowe skille i te. Zajebiście było. Bang, bitch. Jedziemy dalej. Też trochę pozmieniało? O, go przetarło. O, fuck. A, jeszcze czerwony, więc. O, jak ja zrobię tak i tak. O, jak dwa razy spację wcisnę ten. To właśnie takiego jakby z uniku robię atak. Zajebiście. O, nie, aha, mam dzidę, no i tak z tego nie wygrzebię.
Ile was tu? Ciągle się respicie. Was tu tyle jest, fuck you bitches. Oj, tu barań. O, stamienia. Co robi moja dwójka? To jest chyba podleczenia. Wiem, na chuj go użyłem. Jakiegoś buffa mam na górze też widzę. Okay. I też właśnie się dostaje jakieś takie Mercy Blessing. Respie nam staminę i tam różne bajery chyba daje. Tylko tak niepoważne. Więcej expa chyba też się zdobywa. Te? Zobaczmy. No, nie znikaj. pięć stamina. Jak się ruszamy. To zniknie, gdy osiągnę maksymalny level dla tej postaci. A, że ten. To jest po to, żeby szybciej wszystko ten. Sprawniej szło. No to mamy staminy więcej i tu nam się rzadziej, mniej niszczy, rzadziej, mniej, no never mind. Żeby osiągnąć swój potencjał. Tak tam jest napisane. Ice Triggers, to te robaki były, nawet nie widziałem. No tak samo. Bomb bitches. Dawaj, dawaj. Jachaj dziadów. Jeszcze żyjesz? No dobra. Nic nie dropo z wazonu. Szkoda. Lame, this is lame. Będziemy zasuwać jeszcze raz będzie? Tak, i to jest już maksymalna prędkość światła. Dobra, jedziemy dalej, fuck this. Palić ich. Trzeba do bossa cisnąć. I to tu... chyba nie. Długi dungeon. Tak, lubię tego bossa, co zakręci mieczem. Zajebisty jest. Fuck you, bitch. O, może jednak tu już ty. Bang, bitch. To ten nasza trójka też przyciąga. Jak chciałem mówić, Lino. Przyciąga i tak właśnie robi tego kombosa. Dawaj, dawaj, dawaj. I G G easy. O, to dobre. Tylko żeby dobrego screenshota zrobił. I tak średnio. Była fajna poza akurat ten, ten na screenshota. Okej. No cóż, jest easy jak cholera na razie. Nie jak zmienić poziom trudności. Wow, wyszedłem. Kurwa, coś klikłem. Drukuj, nie chcę tego drukować, anuluj. Ja pierdzielę. Nie zapisuję screenshotów, walić to. Do miasta. O. I co jest najważniejsze? Możemy skipować dialogi, trzymając kontrol. Niesamowite, co?
To jest po prostu niesamowite. Nie trzeba chodzić wszędzie na lewo, prawo, tylko po prostu od razu nam się robi, jak robimy ten. Od razu gadam ze wszystkim, co trzeba. To jest tak świetne, to oszczędza tyle czasu. Poprzednio było co? Ciągle było na ten, ten. Na... Ciągle się chodziło gdzieś lewo, prawo, ile chodzenia. Master. Usage, ale dobra. Trzeba klikać, to jest świetne życie. Dobra, nice. No i pogadałem ze wszystkimi i... No i co? I możemy robić, co chcemy. Learn the story, the story, story, wszędzie się. Dobra. Mógłbym na statek też wejść, bo może zmienili jakoś statek. W co wątpię, ale może zmienili. Mam jakieś dwa nowe te bajery. Klatę. Rękawy. Ten hełm jest ino gówniany, tak to oko wygląda. Drugi pierścionek, nie, w sumie mam już trzy takie, więc... Mam to plus trzy, nie potrzebuję tego. Nie wiem jakiego to... Tańczyć to nie jest taniec. Ktoś jest V V I P-em. Super. Tutaj w ogóle wróżki mają? Krystal Pepsi. <laughs> Okej. To to nie wiem, co to jest dalej. Ponoć jakieś eventy są czy coś, ten kot tam coś robi. Ponoć, nie jestem pewien. Słyszałem, tak zapamiętałem. Więc cóż, chyba na razie to będzie wszystko. Chciałbym podekpić sobie tą postać albo na Lynn sprawdzić, co mam. Sprawdźmy jeszcze na Lynn, co ja mam. Teraz sprawdźmy, tak, to będzie dobry pomysł. Yy, tu... Tak. Chyba że będę musiał pisać kodzik, to będę zakończyć odcinek. Albo po prostu zrobię czarny ekran. I coś w tym stylu. Nie wiem jeszcze. Zobaczymy. Czy nie będę musiał pisać kodu? No właśnie. Lynn, moja ukochana. Jak wyglądasz? Wszystko zbroję ma strasznie. Hełm jest gówniany. Nie pasuje kompletnie do niej. Jest teraz powłoka fabularna, co się stało przed naszymi postaciami, co się działo przed nimi. Gdzie tworzę nową postać, więc jak chcecie, to zróbcie sobie nową postać. O, mogę się przenieść ten. Tam, gdzie mydełko jest premium. O, zajebiście. O, jestem już tam, dobra. A, aha, aha, dużo A P. O kurde, ile ja tego A P odblokowałem. Ile, bo tu ten ziomek chciał pogadać. Siema, siema. Jest event jakiś dzisiaj? Tak, chyba ja. Dobra, fuck this shit, I'm out. Wow, mało ludzi. Ale to jest mydełko premium, więc ja chcę iść. Jakiegoś dungeona przejdę. Co ja mam tyle skilli? Co ja mam tyle nasrane na tym wszędzie? Aha, mi się tu odbindowały te... Fuck. Trzeba to będzie przebindować. Na C miałem, na V nie, na C. jeden, dwa, cztery chyba ją. Instant poty. Dobra, V, skille. Off. O kurde. Co to jest?
To jest filmik? Coś jak się przemieni, to wiem co to jest, no. I zobaczymy. Druga transformacja. Holy moly, na dziewięćdziesiątym. Trzeba levelować tę postać. Mam dwa tysiące dziewięćset A P. I weźmy jeszcze użyjmy tych kapsułek. Aleluja. Ile mam teraz? trzy tysiące siedemset, miło. pięćdziesiąt procent zniżek? Zniżka? A, jo, ja mogę ten. Naprawić sobie item, który został zniszczony przy enchantowaniu i coś tam. A enchantowanie też zmienili chyba. Przydało obczaić to jakoś niedługo. Zaraz, na przykład. Czekajcie, bo to jest transformacja, nie chcę transformacja, chcę skille. No właśnie. Mam koniec skilli moich. Transformacja z tego, mam tu Dark Knighta przecież. Yy... O! To wyglądają skille bardzo miło. Golden Arm. A więc coś zlevelujmy. Iron Monkey to też będzie spoko. Rat, to jest ten unik, tak? O, to jest fajne. To jest zawaliste. To nie jest E, to się co innego używa. Dobrze, i Swift Assassin to na pewno chcę mieć na maksa zawsze. Divine Spear to też, bo to stakuje złote staki. To robi złote staki, to jest mech. Jade Fox jest spoko. Ulepszę sobie na ile wlezie. To niezłe buffy daje. O, to też jest fajne, ta latająca gilotyna. Yy, fajnie. Weźmy to sobie. A ta, bo to jest wysadzanie, więc ja to chcę na maksa. Iron Machete. Też spoko. To też jest spoko. Broken Sword. Dobra, może być. Dełko załatwione, tego wszystko. Więc sobie nie przejść jednego dungeona. A ja muszę pogadać jeszcze tam z kimś. Nowych tych. Dobra, walić to. Ja chcę jednego dungeona zrobić. Chcę jednego dungeona zrobić, żeby się nie odzwyczaić od tych. Z takich chcę robić, z takich chcę. Ej, Rochester. Też jest już, mogę tam iść, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt było. Ble. No wiadomo o co chodzi. Today, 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 wszędzie today, weź. Red Archer, dobra, jedziemy, solo. Jest normal, a jak zrobić nie normal, tylko na hard? Multiprocessing. Uh, processing load on the party leader by sharing among the party, create smoother gameplay. Okej, tylko że ja to robię solo, więc coś. Nie wiem, po co jest ta opcja, jak się robi solo. No dobra, never mind. Battle is being prepared. Dzida! Miałem statek zobaczyć, fuck, zapomniałem. Załaduje się to dzisiaj?
No. Loading, loading, loading. Yeah, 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 yeah. Dubi, dubi, du. A z tym mydełkiem jeszcze zapomniałem. Właśnie, co takie ładne. Całe są te ruiny chyba. O ile dobrze myślę. Jestem pewien. jeden, dwa, trzy, cztery, dobra, niewygodnie, ale... Tak, tak, dobra. Ej, co daję? O, łuk podniosłem. <laughs> O, zabić łukiem? Ty? Masz łap. Okej, nice. Dzida do przodu. Tę transformację. O, trzy transformacje mogę zrobić? Tam, tam jest trójka na tych transformacjach. Czego mogę trzy transformacje w jednym dungeonie? To... Hmm. Było bardzo fajne. Zadać pająki? Fuck you. Mam pięć chyba ich. Nie wiem, co to jest toads. Oni tak się nazywają? Możliwe. Nie. Nie wiem, co to jest toads. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Good, good bitch. Killer Dort. Fuck yeah. Okej. Nie, bonusowy ten, że dwa staki dam. Nice. O, zapomniałem, że ja ten. Mogę idealnie tego tu wyprowadzić, że idealny atak, czyli że ten złote od razu idzie. Zapomniałem o tym. To było idealne, tylko że nie trafiłem. Też było idealne. Tylko że zdech. God damn it. Do przodu. Robię tu. Co ty tutaj? Już nie wiem. Ni chuja nie wiem, ale lewa ręka mnie swędzi jak diabli. Sorry, że tak mało odcinków, ale mam robotę i trochę po prostu nie mam siły później nagrywać. To z robotą. Ale nie narzekam, bo hajsik za to będzie. Niedługo. Zajebiście. Zajebiście. Dobra. Ale jest sobota dzisiaj, więc można grać. Mam sporo odcinków przygotowane na tydzień. Nie wiem, że oni to będą. Dwa. O, pięknie. To nie był złoty staki? Też nie był perfekt.
Też nie było perfekt? Wow. Chwila, to się wysadzało trójka? Tak. Tak też mogę wysadzić? To jest szóstka. Aha, to to. Piątka? Czym ty jesteś piątka? Tysiąc potrzebuje tego S P. Czyli raczej mi się nie uda. Chociaż może. Nie, nie, Abata. Nope. Nie ma szans. <laughs> No właśnie. Nie wiem, maksymalnie dziewięćset teraz mam. Maksymalnie. Speed Red Sun. Ale zrobiłem quest jakiegoś, więc spoko. Zetka to... A, to to. Czwórka to te dźgy dźgy, tak. Jak będę się to przebindować, zaraz to przebinduję. I na po odcinku. No ale dobra, fajnie się pozmieniało. Tego dropa nawet nie wiem, bo nie widziałem. Return to town. Nie wiem, jak włączyć harda. Pomijam, wątpię. Taka też. No never mind. O, dobra, więc cóż, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cóż no. Nie wiem, że nie ma loadingu teraz. I zróbmy tak. Tak. Na razie, cześć.